Dzień dobry, dzisiaj jest osiemnastego lipca dwa tysiące dwudziestego drugiego. Słuchajcie, wczoraj wykolegowali mnie z pracą. Proszono mnie z pewnej firmy, no lewej niestety, żebym nie przyjmował innych zleceń, innych zgłoszeń, ponieważ no na pewno pojadę, tak? Co pięć minut dzwonili, tak jak mówiłem wcześniej, bo też zrobiłem takie nagranie. Wszyściutkie szczegóły, to, to, tamto, po godzin, godziny rozmów i tak dalej, i tak dalej. Prosili o adres, tak? Moja rodzina akurat sobie nie życzy, ta najbliższa, żebym wysyłał jakiekolwiek listy czy cokolwiek, bo oni są zmęczeni przyjmowaniem listu, tak? Którego przez, które przez, nie wiadomo, przez kilkanaście czy kilkadziesiąt lat chyba odebrali kilka. E, więc podałem adres tutaj na miejscu, gdzie się znajduje. Ja już nie mówię teraz, tylko inny, tak? To pani sobie ustaliła, słuchajcie, nie wiem jakim cudem, no pewnie ma namierzane satelitarne, podejrzewam, że tam jest dworzec kolejowy, słuchajcie. Jestem na wsi, a do dworca to jest daleko. Ale ta pani znalazła dworzec kolejowy. I to było podstawą do niewysłania mi umowy. To już nieważne, czy chciałem pojechać, czy nie, tylko w ten sposób właśnie się łapie świnie. Zwykłe świnie. Znaczy, przepraszam, nie chciałbym ubliżać zwierzętom, tak, bo to, co mówię cały czas. I e, wczoraj wspomniałem o biednym jeżyku, który e, trzy dni temu, trzy, dwa, e, raz, dwa, no prawie trzy dni temu e, coś jadł w moim ogródku, tak, tutaj, gdzie, gdzie w tej chwili przebywam, a wczoraj znalazłem go prawdopodobnie martwego na ulicy. Więc to coś wcale nie jest chore. Oni są z kosmosu wszyscy, słuchajcie, co nam to robią. I taka wersja jest najbardziej po prostu wiarygodna, żeby kurwy, zwykłe, zasrane, brudne, czarne kurwy, po niemiecku kurwa to jest zakręt, jakbyście chcieli wiedzieć, czyli żmije, węże, bo oni to lubią, tak? Bo prostą drogą to nie za bardzo, bo by się rozbili pewnie. Eee, to robią, tak? Takie nieprzyjemne wideo dzisiaj. Eee, wczoraj się źle czułem. Całą noc mnie tłukli magnetycznymi falami, mocnymi magnetycznymi, tak? Aż wszystko tu prawie furgało. Na głowę cały czas, słyszę teraz dudnienie też.
Więc e, tak to działa, tak? I jakieś padliny jeszcze mówią, żeby iść do lekarza. Po co? Po co, skoro firma, w której poprzednio pracowałem, miałem się zgłosić tutaj na sprawę, tak? Bo trzeba Barańskiego ukarać raz i Barański miał na nich haki, to jest dwa. To wyrzucili, prawda? Żeby mieć święty spokój. Nie ma pieniędzy, nie ma działania, tak? Bo trzeba być pokornym, położyć się na trawie i czekać, kurwa mać, przepraszam za brzydkie słowa, aż słońce wysuszy. Takie ich rozwiązanie jest najlepsze. Tylko kto to są chorzy Ukraińcy, chorzy S S-mani, chory wywiad ruski, amerykański, bo Amerykańcy nas wcale nie otaczyli w ogóle. Oni tutaj są, żeby rozejm wprowadzić, słuchajcie. pięćdziesiąt baz w Europie i czyje to są fale? Wszystko z satelity leci? Poziomo? Bo wszystkie satelity pod kątem są, co? To se śmieci dobijcie, jak chcecie.